Panorama Złotowska, a na okładce artykuł zatytułowany Panie Mariuszu, zapraszam na pojedynek. Zawiadomienia do prokuratury w związku z felietonem redaktora Mariusza L. nie składam z osobistych lub politycznych powodów. Cieszę się, że tak niegodne słowa spotkały się z ostrą reakcją ze strony mieszkańców naszego regionu. Staropolskim zwyczajem rzucam mu w twarz rękawicę i zapraszam na pojedynek. Liczę, że pana redaktora strach nie obleci i stanie oko w oko na udeptanej ziemi z osobą, którą tak bardzo starał się poniżyć w swoim felietonie. Wszak to nie to samo, co pisanie w ciepłych kapciach na klawiaturze własnego komputera. Prawda, panie Mariuszu? Piotr Tomasz odpowiada redaktorowi naczelnemu Złotowskiego Tygodnika. Korzystając z okazji, przypominam, że redaktor Mariusz L. zarzucił mi w felietonie brak odwagi i porównał mnie także do psa. Za powyższe sformułowania powinienem założyć mu sprawę z powództwa cywilnego. Mam jednak lepszy pomysł. Uważam, że możemy się zmierzyć w debacie publicznej w obecności mediów. Jeśli pan redaktor ma odwagę dyskutować na temat zasadności finansowania resortowych autorytetów z pieniędzy publicznych, zasadności stosowania kar cielesnych wobec patriotycznej młodzieży oraz na temat jego interesów z samorządem powiatowym i miejskim przez pryzmat etyki dziennikarskiej, to ja jestem otwarty do takiej rozmowy. O tym więcej na stronie czwartej Panoramy Złotowskiej.